ZzzQuil Sen przedstawia mistrzów każdego dnia. Złoty medal w podnoszeniu wnuków? Nie, po prostu lepiej spał. Wypróbuj nowy ZzzQuil Sen, który pomoże ci zasnąć i spać przez całą noc. Nowy ZzzQuil Sen cała noc.
E-faktura wysłana do K S E F. Lekko. Profesjonalne biuro rachunkowe blisko Ciebie i e-faktury w K S E F. Rozliczaj się lekko na comarch betterfly kropka p l.
Zawsze gdzieś jest zima. I choć my mamy czas, by się na nią przygotować, one go nie miały. Dzieci w strefie Gazy nie zdążyły zabrać ciepłych ubrań, gdy uciekały przed wojną. Dziś marzną. W Afganistanie temperatura spada w nocy do minus trzydziestu stopni Celsjusza. W górskich obozach każda noc to walka o przetrwanie. W Syrii śnieg niszczy prowizoryczne schronienia, a chłód realnie zagraża życiu najmłodszych. Zawsze gdzieś jest zima. Dlatego pomoc UNICEF potrzebna jest regularnie przez cały rok. Zima to nie tylko mróz, to także głód, brak dostępu do czystej wody i lekarstw. Wyślij S M S o treści UNICEF pod numer cztery cztery siedem dwa lub wejdź na unicef kropka pl ukośnik zima. Twoje wsparcie pomoże dzieciom przetrwać kolejną zimę i każdą następną.
Najcenniejsze prezenty rodzą się z prawdziwego zrozumienia. Wittchen. Znamy wartość tego, co trwałe. Od trzydziestu pięciu lat z wami i dla was.
Lubisz bawić się smakami? Więc najpierw zasiadasz do pieczonego kurczaka, za chwilę do sałatki z majonezem i do śmietankowej babeczki. A potem czekasz na dodatkowe atrakcje. Zgagę i niestrawność. Dlatego jeśli poczujesz pieczenie i dyskomfort, weź famotydynę Ranigast, numer jeden na zgagę i niestrawność, która działa tak szybko i tak długo. To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Zwróć uwagę na przeciwwskazania. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą. Famotydyna Ranigast. Ty czekasz krótko, on działa długo.
Co robić, żeby serce służyło nam przez długie lata? Regularnie się badać, stosować dietę bez tłuszczy zwierzęcych i soli, spacerować najlepiej pół godziny dziennie i co również ważne, zażywać Neomag Cardio. Neomag Cardio zawiera nie tylko odpowiednią dawkę magnezu, ale też dodatkowe cenne składniki wspierające układ krążenia, prawidłową pracę serca oraz odpowiednie ciśnienie krwi.
Neomag Cardio to najlepszy wybór dla serca.
Neomag Cardio. Więcej niż magnes.
Żadne kulinarne wyzwanie cię nie przerośnie, gdy masz pod ręką przyprawy Kamis. Aromaty i smaki z całego świata zainspirują cię, by tworzyć dania, które twoi bliscy pokochają.
Kamis. Dokładnie taki smak.
Żeby dobrze spać, wiele osób stosuje melatoninę. Ale czy w odpowiedniej dawce? Melabiorytm B sześć Max ma aż sześć miligramów melatoniny, jeśli potrzeba jej więcej. Ale tabletkę można też podzielić i wziąć tylko połowę dawki, bo Melabiorytm B sześć Max ma witaminę B sześć, która stymuluje organizm do dodatkowej produkcji melatoniny, co daje zdrowy sen. I opakowanie starczy na dwa razy dłużej. To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Nie przekraczaj maksymalnej dawki leku. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą. Melabiorytm B sześć Max. Dopasowana dawka snu.
I live by the house on the hill. I sit there alone, oh so cold.
Nie musimy być idealni. Dla dzieci najważniejsze jest, żebyśmy byli blisko. Dzięki Fundacji Ronalda McDonalda rodzina może być razem w czasie ciężkiej choroby dziecka. Wejdź na stronę fundacji i zobacz, jak możesz pomóc.
To my, wirusopryszczki! A to Heviran Comfort Max z maksymalną dawką leku. To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Nie przekraczaj maksymalnej dawki leku. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Kłopoty z wagą to tylko wierzchołek góry lodowej. Niewłaściwa dieta, stres, życie w biegu powodują wahania cukru, objawiające się nadmiernym zmęczeniem. Do tego niekorzystnie wpływają na cholesterol. Dlatego polecam Multisulin. Multisulin wspiera stabilizację prawidłowego poziomu cukru, ułatwia utrzymanie właściwego poziomu cholesterolu i sprzyja redukcji masy ciała. Multisulin to wsparcie dla smukłej sylwetki, pełni energii i utrzymania prawidłowych wyników badań.
Multisulin. Więcej niż smukła sylwetka.
Tania sobota w Lidlu. Z kuponem Lidl Plus. Polski kurczak biesiadny rzeźnik. Teraz dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć za kilogram. Masło ekstra osiemdziesiąt dwa procent Pilos. dwa dziewięćdziesiąt dziewięć za opakowanie przy zakupie trzech. Banany luzem trzy dwadzieścia dziewięć za kilogram.
Lidl, to się opłaca.
A jak?
Aladdin!
B jak?
Barbie!
Disney, moje pierwsze A B C. To nowa kolekcja edukacyjna dla dzieci. W każdym numerze książka, ścieralny zeszyt z zadaniami i naklejki. Czytaj i pisz z ulubionymi bohaterami Disneya. Numer pierwszy, A jak Aladdin, trzy dziewięćdziesiąt. Już w kioskach i na kolekcja A B C kropka P L.
Gdy pomysły na prezenty ci się nie kleją, to wiesz, że...
Czas na Hebe!
I moc świątecznych inspiracji. Teraz w Hebe zapachy aż do sześćdziesiąt procent taniej i darmowa dostawa przez paczkomat InPost przy zakupach za minimum piętnaście złotych. Hebe.
Świąteczna Radość w każdym pierniczku. Doktor Oetker.
Sponsorem programu jest dystrybutor karm dla psów i kotów marki Monge Natural Super Premium.
Sponsorem programu jest promotor leku Ketonal Active.
Sponsorem programu jest SodaStream, producent domowych ekspresów do gazowania wody.